Zium! Siemaneczko, jestem Fikusek, to jest kolejny materiał z Block Star Planet i jest to w sumie pierwszy odcineczek w tym sezonie. Oprócz tego, że w sumie pokazywałem klucze, lecz to już możecie zobaczyć sobie tutaj. I ogólnie tak, y, dzisiaj jak to nagrywam, jest to ostatni dzień, gdzie właśnie można przejść mój parkour na czas, więc ogólnie to w sumie jutro to sobie y, nagram prawdopodobnie odcinek na ten temat, ale dobra, dzisiaj zagramy sobie mapy stworzone przez was. Lecz zanim do tego dojdziemy, no to tak, mówiłem wam, że jeżeli pod poprzednim materiałem zostawicie dziesięć lajków, to dostaniecie właśnie e, nagrodę i tą nagrodą będzie moja twarz, lecz jeżeli chcecie to zobaczyć, to po prostu musicie oglądać później, ponieważ w jakimś tam losowym momencie filmu właśnie to pokażę. Lecz dobra, my sobie tak, wbijamy dla Fikusek trzy, trzydzieści jeden wiadomo, i mamy tutaj w sumie trzy nowe mapki, które zostały stworzone, więc e, może zacznijmy od tutaj mapki, w sensie no, przejdziemy sobie mapkę Patrycji, która budowała razem z siostrą, z tego co pamiętam. Przejdziemy również sweetsówkę, co zrobiła tydzień temu, a także tutaj kolejna sweetsówka. Tak szczerze nie prosiłem was o to, żebyście mi to budowali, ale no się cieszę, że takie coś macie, więc fajne. Też nie wiem dlaczego co niektórzy w sumie usunęli właśnie e, ten świat parkour, co dla mnie stworzył. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Lecimy sobie najpierw mapę Patrycji i też widziałem, że mega dziwne komentarze tu miała jakieś niby zboczone, ale dobra. Nie wnikam. Po prostu rozgrajmy sobie parkour. Mam nadzieję, że będzie fajny. Ogólnie tak, te parkurki nie są jakieś zrobione, wiecie, na konkurs ani nic, tylko tak po prostu, więc mega wam za to dziękuję. O, tu chyba będzie klucz. E, no właśnie, tylko że... Dobra, czekajcie od nowa. E, tylko że ta rakieta jest chyba za duża i nie mogę wejść. S? Dobra, nieważne. Mm. No więc tak to właśnie wygląda, ale tak czy jak wam dam jakieś lajki, ej, bo jestem troszeczkę nubkowaty i nie mogę tutaj wejść. Okej, mamy tutaj piesio zakręcony. O, drip macie, wow. Ja pierdzielę, też bym chciał dripa. Na pewno nagram jakiś specjalny odcinek, jak zdobędę dripa X D. Ale no, nie mam dripa, więc yy, no szkoda. Ogólnie co, fajny parkurek się zapowiada. Ogólnie ten klocek, co jest tutaj na podłodze, muszę go sobie kupić. Też nie wiem dlaczego, ale co niektórzy widziałem, że kolorują w ogóle tą lawę. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli wiecie, jak to się robi. Okej, no mój znienawidzony, kurczę, yy, blok, czyli ten, co zmienia trajektorię tego, co, gdzie skaczecie. Ej, no. No nie, no. Jak ja się mocno biją. Tutaj. Ej, tu nawet drzewko macie zrobione. Fajnie. Ciekawi mnie, czy tutaj było wszystko budowane własnoręcznie, czy prefabrykaty. Możecie dziewczyny napisać. Ale no, wygląda to fajnie, więc... Więc w sumie nieważne, czy to jest prefabrykat, czy nie, skoro wygląda spoko. O, moja Hello Kitty. Dzień dobry. No i fajne. Punkt za was, <laughs> dla was w sensie. No ogólnie szkoda, że nie braliście udziału w tym, W konkursie, co budowałem na parkour. Na pewno jeszcze jakiś konkurs będę robił. Tylko najpierw muszę dać nagrody w sumie za poprzedni. E, ale no, co ja ci powiem. No, fajnie, że zbudowaliście tak parkour, wiecie, tak po prostu, nie? Wiecie, nie chciałem... Fuck. Nie chciałem, żeby ktoś mi parkour budował. A tu się okazuje, że nagle ktoś sam z siebie chciał, żeby być po prostu na odcinku. No cieszę się, że już mam taką widownię. Ogólnie zapraszam do zasubskrybowania, ponieważ no ogólnie niewiele nam brakuje do... Niewiele nam brakuje do... Ej, co ja tu miałem zrobić? Niewiele brakuje nam do tego, żeby mieć tysiąc subskrypcji. Napiszcie w komentarzu, czy to, co było taki ten lód, co my tak sam wjeżdżałem. A, nie. No nie, no. I od nowa, dobra. O ja pierdzielę. Dobra, to, to się wytnie, nie? Nie no, żartuję, nie będę tego wycinał, ale... Dobra. Po prostu trzeba się skupić i troszeczkę ucichnąć. Ej. Dobra, mamy punkt kontrolny, więc to mi się już podoba. Ogólnie parkour również mi się podoba. Więc ogólnie co, zapraszam, możecie wbić do e, twórcy parkura, również tam polajkować coś, jakąś ściankę. Mamy dwa parkury, ja za, e, mam dwa teleporty, ja zawsze sobie biorę prawy. Nie zastanawiam, co było z lewej strony na przykład. Okej, też wiecie, ta tęcza mnie trochę przeszkadza widoczność, ale dobra. Lepiej wolniej niż kurczę się wywalić na głupi łeb. I co, mamy koniec parkurka. Dwie minuty, piętnaście sekund, like, jak najbardziej. Podobał mi się, moim zdaniem, więc pozdrawiam mega was za to. Dziękuję również. Ej, jak ja to powiedziałem? Nie, trochę głupio, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, nie buduj, tylko odkryj. Światy parkour dla Wfikusek trzydzieści jeden, więc tak, Patrycja, dziękuję za parkurka, a teraz lecimy z dwoma parkurkami Sweetsówki, która również dla nas coś zbudowała. I z tego, co słyszałem, również maczał tutaj chlebek w to, y, palce właśnie w ten parkour, w budowę tego parkura, w sensie bardziej tego. Więc y, również ci dziękuję. W sumie, czekaj, jaką jest tu? Właśnie, baj chlebek, więc no, dzięki stary. <laughs> Tylko no, konto z Sweetsówki, ale dobra, nieważne. Tutaj już lajka dałem, ponieważ grałem sobie to odcinkami, ponieważ Sweetsówka w sumie zbudowała ten parkour, jak sami widzicie, tydzień temu, czyli praktycznie w ten sam dzień, gdzie był koniec właśnie mojego, e, mojego właśnie konkursu, nie? Tylko właśnie no, nie, nie zdążyła na ten konkurs i też sama pisała, że nawet nie wiedziała, że ten konkurs będzie. Lecz ja tego parkouru nie przeszedłem mm, z powodów takich, że troszeczkę jestem gównem. E, <laughs> Teraz powinien być odgłos kupy, ale dobra, nieważne, może domontuję. Też myślę, że domontuję jutro w sumie wygranego mojego konkursu po prostu, więc Więc nie wiem, w sumie ten początek, co powiedziałem, że nie wiadomo, co będzie z tym wygranym, to jednak może być, ale... Albo w sumie nie, nie dogram. Tak zostawię jak jest. Nie wiem. E, co tu się stało, że nagle chodzić nie mogę? Czekajcie, to jest początek. Dobra, zginę. Bez sensu te strzałki, ale dobra. Bo mnie sfejkowały. No i właśnie o to mi chodzi, że no nie przeszedłem tego parkura, widzowie, więc mam nadzieję, że chociaż na materiale uda mi się go przejść. W ogóle miałem coś takiego, jakiś Sigma moment w głowie kiedyś, w sensie kiedyś, no niedawno w sumie, ej. Dobra. No nie mogę tutaj podskoczyć. Czekajcie, od nowa. Tak, by the way, to tutaj chyba... Okej. Okej, no. Czekajcie, tam będzie klucz, tak? Tam jest klucz, dobra, ja sobie podziękuję. Mm, jakoś nie widzę tego, że ja to w ogóle przechodzę ten parkour. Mnie zastanawia, czy twórca mapy Sweet to w ogóle przeszł, ale dobra. Jeżeli chodzi o nagrody trzysta tysięcy, więc to się cieszę. Nie wiem, co to kurwa są za konto, jakiś wolność, skoczek, to może tak się nazywać. Nie wiem, ale ogólnie dziękuję za to. W ogóle jestem mega zadowolony z tego y, obrazu. Nie wiem, napiszę w komentarzu, co o tym sądzicie, ale dobra. My jeszcze mamy dwa parkury do przejścia, więc bez przedłużania trzeba sobie polecieć. Więc dobra, zobaczmy parkour stworzony przez Sweet Sówkę teoretycznie, ale no niby przez chlebka, nie? Zostawiam lajka, no widzę dużo fioletowej lawy. Zobaczymy, parkour, lecimy. Ogólnie co, możecie również zbudować dla mnie parkour w formie w sumie takiej, ja jestem głównym, w formie właśnie tego, żeby po prostu być na odcinku, bo na pewno będę sobie przychodził wtedy takie mapki. Też nie lubię w sumie, że ktoś tam coś na mnie zbuduje, dla mnie w sensie, i będzie na mnie czekał. Więc dobra. Jak sami wiecie, ten czerwony laser, co właśnie minąłem przed chwilą, da się go zdobyć w tym właśnie, da się go zbudować, yy, da się go, no, skraftować u Ziggy. No, w poprzednim odcinku o tym pokazywałem właśnie z tego sezonu. Ziomek, czy ty to przeszedłeś w ogóle? Dobra. Chyba będę tutaj długie godziny siedział. Patrzę, jak rakieta się zakręciła. Co to jest w ogóle za blok? Tak szczerze. Wygląda jak jakieś zwykłe hekstechy, więc nie wiem czemu to wygląda jak rzecz, która by mogła sprawić, żebym zginął. Patryk Pusia, pozdrawiam. Dobra, chyba już jestem w normalnej możliwości skoku, o. Więc spoko, dobra.
Dobra. Okej, mam trzy portalki, ja zawsze biorę prawy. I prawy to <laughs> idealny ten X tutaj był. Więc dzięki, chlebek. O. Lewy, <laughs> środkowy to był idealnie ten. Więc zajebiście. No jak widzicie, trzydzieści trzy procent miałem na to, żeby to zrobić. Da się stąd wyskoczyć? To jest na bloku tym lodowym i się nie da na nim skakać. Chyba że są jakieś triki. Albo po prostu trzeba zrobić tak. No, tylko że fajnie, że stojąc na zwykłym bloku dalej mnie pośliznęło. No dobra. Nie wiem. Jesteśmy gdzieś dalej. Aktualnie jestem zakręcony. Ale to przez blok. Nie wiem, ja to wolę zrobić powoli, ale mieć to zrobione niż kurczę się z tym pierdzielić. Więc yy, taki, tak właśnie wygląda mój gameplay aktualny. Ja pier... No, jak to mnie zarzuciło! Dobra, kur... <laughs> Chciałem to zrobić powoli, nagle dostaję nitro, kuźwa, z, chyba to tęczowe, co leci, zium, kuźwa, Eseba cztery dwa dziewięć pięć dziewięć, nie wiem co ja mówię za cyfry, ale dobra, no nie wiem, wpiszcie sobie na necie, nie wiem co tam znajdziecie, ale dobra. <laughs> Zarumowałem w sumie. <laughs> Pozdrawiam każdego, którego aktualnie tutaj wyświetla Gregorita, wygrała challenge, więc daję jej jeszcze uśmiecha. E, ale dobra, my teraz szukamy jednego ziu-, ziomka mojego. Tylko nie wiem, czy go znajdę. Mowa tutaj o Mikiego, ponieważ obiecałem mu, że zrobię do nie, że po prostu przejdę parkura, który zbudował. Tak szczerze nie ma tutaj parkura dla mnie, ale po prostu no jakiś z jego parkurów mówiłem, że przejdę, więc uznajmy, że przejdę w sumie co, Nexus dwadzieścia cztery Doc. Widzę, że nieskończone. Tu będzie jakaś działka. Dobra, po prostu przejdę ten parkour, ponieważ wygląda najciekawiej, więc dobra, przejdź. Zobaczmy, co tutaj będziemy mieć. Fajny pokoik. Miki to przeszedł dwadzieścia sekund, więc teoretycznie nie powinien być to długi parkour. Okej. No raczej nie inaczej. Czyli parkour typu escape z domu. W sumie ciekawy pomysł, tak szczerze. Ej, bez kiedy wpadł mi, wpadłeś mi na pomysł taki, żeby zrobić taki parkour, więc spoko, dobra. Nie ma chyba tu nic więcej, więc po prostu wejdźmy sobie tutaj i mam metę. No dobra. I takim akcentem oto właśnie kończyłem materiał dzisiejszy, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Ogólnie zapraszam również do polajkowania mojej całej ścianki. Tutaj macie epickie skinki, możecie użyć wiadomo jakieś inne skinki, czy zagrać ten parkour. W sumie zastanawiam się, co my tutaj mamy na ten moment. Nie wiem. Tak jak mówię, w następnym materiale to pokażę. Lato czarodziejka przeszła to najszybciej, ale Klaudia również tutaj ostro poleciała, więc no ciekawe, może ją dogoni, nie wiem. Będę patrzył do wieczora, nagram coś tam i co, siema.